Witam w kolejnym, bodajże 16. odcinku serii Miej krótki ogląd na daną markę niszową. Dużo już mark zostało zrealizowanych, chodzi o takie bardzo poglądowe, bardzo skrótowe, bardzo zbiorcze filmiki, na przykład z większością zapachów danej marki. Mam tutaj amerykańską markę THE ZOO, zapach Sailors, marka jest dostępna Musk & Bar, natomiast jest generalnie problem z dostępnością, chyba są dosyć rzadko dostawy, ogólnie chyba jest problem z dostępnością tych zapachów w ogóle, żeby je sprowadzić. Część zapachów jest niedostępna w Polsce, nie wszystkie są sprowadzane. Fenomenalnym zapachem jest Herblanc, po prostu arcydzieło, jeżeli chodzi o takie zawarcie, wszystko co najpiękniejsze, jeżeli chodzi o jakąś tam figowcowość, rabarbarowość, aromatyczność, zjawiskowy, ale bardzo dla nas ogólnie też ich tytułowa figa, Fig My Love. Bardzo udany, taki dosyć chłodny, trochę metaliczny rabarbar. Vetiver Rain, które wbrew nazwie wcale nie są typowo vetiverowe, tylko są takie bardziej mokrą zielenią, właśnie taką z wilgocią. Sailors są bardzo ciekawe w kategorii nadmorskiej, dlatego że to nie jest taki typowo nadmorski, jakiś tam algowy zapach, jakiś tam koloński, nadmorski. Nie, to nie jest ani w ogóle w stronę Aqua di Sal, ani w stronę takich typowo męskich, morskich zapachów. To jest bardzo ciekawe, ponieważ ma aspekt trochę taki na jachcie, trochę powietrze, trochę klimaty fizjologiczne, ale tak właśnie niuansowo, trochę jakieś tam ptaszyniane. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, ale to jest po prostu w zasadzie emocji, zawarcia obrazu, sytuacji, chwili, właśnie bardzo często jest właśnie bardzo nieoczywiste w kategorii nadmorskiej, takiego powietrza nad morzem i właśnie powietrza na jachcie i tak dalej. Chodzi o to, że pewne składniki, <laughs> pewne określenia nieoczywiste, sensualne, to są po prostu tak często nadużywane. Myślę, że ludzie chyba nie do końca rozumieją pewne słowa. Ten zapach jest iście nieoczywisty w różnych kategoriach. Z tej marki tak naprawdę miałam styczność z różnymi zapachami. Naprawdę mogłabym mieć po prostu i <laughs> zużyłabym od A do Z Herblanc flakonik. Zużyłam ilość, którą miałam, a miałam dosyć sporą, do zera. Do tej pory mam atomek pusty, żeby po prostu powąchać to arcydzieło. Piękny zapach. Miałam flakon Rhubarb, mam teraz właśnie Sailors, miałam też Vetiver Rain flakon. Także ogólnie marka bardzo ciekawa, warta uwagi. I zawsze nowość tej marki będziemy ciekawić. Jeszcze poznałam trochę innych zapachów, które w Polsce są niedostępne w postaci próbek, dekantów. Poznałam, natomiast jeżeli chodzi o flakoniki, to koniecznie muszę mieć Herblanc. Może akurat uda się tak załatwić, że Musk & Bar sprowadzi.